Cześć, siemanko, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj zapraszam na nowość od marki PARKSIDE. To jest skrobak sieciowy, jest to nowość. Ten skrobak posiada 3 lata gwarancji. Jest to model PES 250 A1. Posiada moc 250 W. Instrukcja obsługi. Tutaj mamy pudełeczko ze skrobakami, z akcesoriami i sam skrobaczek. Wygląda to jak multitool, ale tutaj mamy jeszcze przewód sieciowy. Dodatkowo mamy 0, 1, 2, 3, czyli 4 tryby pracy i blokada narzędzia. Gumowana rączka, nawet ten uchwyt tutaj jest dosyć taki szeroki, ale całkiem nieźle się go trzyma, bo jest gumowany tutaj i dobrze to wygląda. Nic poza tym tutaj nie ma, no bo co ma być? Troszeczkę to pudełko jest takie sobie i zobaczmy, jak to wygląda. Ten skrobak jest najszerszy, jest bardzo ostry. Następnie mamy taki, jeszcze tutaj taki, takie dłuto jakby i jeszcze taki skrobaczek. 4 skrobaki. Na pewno przydadzą nam się te skrobaki. Tutaj mamy taki bardziej tępy ten skrobak, ale to jest celowe. Wygląda jak taka szpachelka. Ten mamy ostry. Dłuto tak samo. I ten skrobaczek tutaj wygięty. Do zdzierania pewnie różnych farb, lakierów. Do po prostu, no do czego może służyć skrobak? Do skrobania przede wszystkim. Kleje, jakieś wykładziny. Teraz mamy odblokowane, załóżmy go. Musi wejść do końca i dopiero zatrzaskujemy. Ten skrobaczek na pierwszym biegu posiada 6500 drgań na minutę, na drugim biegu 8500, na trzecim biegu 9500. Długość skoku tego skrobaka to jest 2,2 mm. Sprawdźmy, jak on działa na poszczególnych tych biegach. 0 to mamy wyłączone, 1, Po włączeniu praktycznie nic się nie dzieje. Dopiero jak dociskamy, to zaczyna to pracować. No i te drgania tutaj mamy nie tak jak multitool, tylko to są posuwisto-zwrotne. Tak jak skrobak. Nie tak, tylko po prostu tak. Praca silnika, pierwszy bieg, drugi, trzeci. Weźmiemy, założymy takie dłutko. To nam służy właśnie do skrobania. A ciekawe, czy coś możemy tym dłutkiem zrobić. Weźmiemy taką kantóweczkę i no jak widać, działa to jak takie zwykłe ręczne dłuto. Z tym, że nie musimy po prostu używać młoteczka czy tam siły ręcznej takiej, bo to narzędzie wykonuje to zadanie. No i powiem Wam, że to daje radę. Możemy co nieco wyskrobać.
No tutaj żeśmy zmniejszyli to o dobry milimetr. Po troszku, po troszku do celu i możemy coś tam wydłubać, wyskrobać przy pomocy tego dłutka. Każde z tych dodatkowych dłut, czy jak tam skrobaczków, służy do czegoś innego, ale w tym przypadku takie dłutko nam tutaj fajnie to pokazało, jak to działa. Nie szarpie tym, nie jest jakieś przeraźliwe. No, ładnie to działa, podoba mi się bardzo. Myślałem, że po prostu nie da rady. Użyłem tutaj tych najwyższych ustawień, tam 9500 drgań na minutę. Ktoś może powiedzieć, że nożykiem to szybciej zrobi. Może i tak, może i nie. Ale po prostu sprawdzamy to narzędzie i to naprawdę fajnie działa. Teraz będziemy mieć kolejne zadanie. Tu mam taką próbkę, kawał płytki, kawałek. I tu jest dosyć mocno trzymający taki klej.
Czy jest szansa, żeby trochę tutaj tego wyskrobać? Ale damy jakiegoś innego skrobaczka. Nie dłutko. Chociaż chyba tym też byśmy mogli to zrobić. Wezmę takie ostre. Blokada. Zaczniemy od najmniejszego biegu. Drugi bieg. No i powiem Wam, że zaczyna to działać. Jeszcze damy trzeci bieg. No i pięknie, działa świetnie. Proszę bardzo, myślałem, że sobie z tym nie poradzi. To było bardzo dawno klejone i jak widać trzyma to jeszcze mocno. Tutaj jeszcze była farba na płytkach. Oryginalne płytki, taki kolor. No i świetnie sobie z tym poradziło. Dobra, to mi wystarczy. Takie działanie, jak widzę, że to działa w ten sposób, to na pewno różne kleje, właśnie różnego typu wykładziny, no to z tym sobie poradzi na pewno. I fajnie się to po prostu użytkuje. Także taki krótki test, film na temat tego narzędzia. Także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć, ja jestem za.